Pamiętam, że kilka lat temu, oglądając serial po angielsku, nagle usłyszałem wyrażenie take a rain check. Pomyślałem sobie, czy mam sprawdzić, jaka jest pogoda, czy właśnie teraz pada? Jak się okazuje, wcale to wyrażenie nie ma takiego <laughs> znaczenia. Chodzi tutaj o odłożenie czegoś na później. Na przykład spotykasz się z znajomym i umawiacie się, że spotkacie się na przykład w piątek i nagle coś wychodzi, w piątek nie możecie się spotkać i twój znajomy prosi cię, żebyście take a rain check, żebyście odłożyli to spotkanie na później. Spójrz na ten przykład zdania. Sunny, we can always take a rain check on dinner. Sunny, kolację możemy zawsze zjeść innym razem. Po prostu da się ją przełożyć.
Imogene's not feeling well. Cold or something. Can we take a rain check?
It's a Broadway show. There's no rain check.
Chcesz zobaczyć więcej takich filmików? Zasubskrybuj do mojego kanału na YouTubie i polub to wideo. Spójrz również na mojego Instagrama angielski_lingtip.pl, gdzie codziennie wstawiam nowe posty z nowymi wyrażeniami, z angielskim slangiem oraz z małymi testami z gramatyki oraz słownictwa, które są dosyć przydatne. Więc zapraszam i miłego dnia. Pa!
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul.